No i witam, dzisiaj zagramy w Timber, Timber, czyli drwala, będziemy dzisiaj ścinać drzewa, a jeżeli ty nie chcesz, żeby wszystkie drzewa na świecie znikły i nie będziemy mieli czym oddychać, to zostaw łapkę, zostaw komentarz, zostaw suba, no bo jak nie ma subów, nie ma łapek, to w tym momencie twoje drzewo na podwórku jest wycinane, a to było twoje ulubione. Słuchajcie, jesteśmy właśnie w tym drwalu, pierwszy raz widzę tą grę w ogóle, widzę, że tutaj możemy poszerzać wyspę. Hey, welcome to Timber, get started by chopping down a tree, spoko. To sobie szczopujemy, dawaj ty drzewo walone. Jak walimy drzewo? <laughs> A i teraz mamy to sprzedać, żeby zarobić pieniądze. Ale nie stać mnie. No i nie mam kasy. No i właśnie, to widzicie. Oni chcą, żebym ja ścinał, a ja pieniędzy nie mam. Czy ja mogę po prostu sobie zebrać więcej? Mogę zebrać więcej, już się bałem, że nie mogę zebrać więcej. To było okropne i bardzo, bardzo złe. Ile mamy teraz kasy? 34! A, te drzewa odrastają, dobra, już się bałem, że one nie odrastają nigdy. Już nigdy nie będę miał drzew, myślałem. Czy już mnie stać, czy jeszcze nie? 46! Odrośnij! Odrośnie prawe, odrośnie... No, dziękuję. Ja mam pamięć mięśniową w głowie, co? Ej, mózg to w sumie też mięsień, więc też można mieć pamięć mięśniową w głowie. I zwiększmy sobie wyspę i jest o wiele lepiej. Whenever it is must be farther away, save up enough coins to expand again. Spoko, zbiorę 100 kasy i mi nie zmuszaj go do tego, żebym to robił. Ja sam wiem, że mam to zrobić. Dziękuję, dziękuję. Zbierzmy całość, co mamy i zobaczmy, ile kasy to zarobimy. Upgrade'y są! No na pewno! Jak tutaj... No przecież tutaj są upgrade'y, które są dobre, a oni mi każą, żebym zbierał kasę. Nie ma bata, nie będzie tak. Proszę dać mi tutaj logi i ja sobie ulepszę szansę na złote drzewo, czy... Nie, żeby mi szybciej Nie wiem. Kurde. <laughs> Dobra, nie workerów, ja na razie chcę bić. To ulepszę sobie speeda raz i jeszcze to sobie ulepszę. A jeszcze golden trees. Może akurat to złote drzewo się pojawi. Jeżeli się nie pojawi, to bardzo szkoda. I bym chciał, żeby się pojawiło. To jeżeli możesz, to się pojaw drzewo. Dziękuję. Mamy jeszcze rozszerzać, ale czemu za stówę? Czy ja nie mogę po prostu za 50? Bo w sumie mogę w każdą stronę przecież to robić. Mamy 29, sprzedajmy po 2 i mamy 62, super. I czy ja nie mogę za 50 po prostu? Nie, nie mogę, zarąbiście! Ja pierdzielę, serio mi każą dokładnie zrobić to, co oni sobie wymyślili, bo tak chcą. To super fajne i super rozwija kreatywność wśród dzieci, które grają w Roblox. Ja myślę, że to zarąbiste jest. <laughs> No błagam, pozwólcie mi zrobić po swojemu. Nie, nie możesz robić po swojemu, bo nie możesz być kreatywnym dzieciaczkiem. Dobra, to zbierzmy po prostu 50. Dobra, już mamy setę, tak? Mamy setę na 90%. <gasps> O, ja dupia!
Ho cholera, o cholera, 168. Dzień dobry. I mamy tutaj jakiegoś workera, który mi ścina drzewa i będzie sprzedał sam, tak? On pójdzie sam sprzedać? Nie, on odkłada. Ej, no to jest jakiś frajer. On odkłada dla mnie, dobra, to jednak nie frajer, fajny jesteś jednak. Całkiem fajny jesteś, ziomuś. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Czy mogę sobie ulepszyć coś? Ulepszmy sobie, żeby drzewa szybciej rosły, czy... Nie, w sumie to jest fajniejsze. Będę mocniej bił. Będę szybciej te drzewa niszczył. Trzy hity na drzewko. No i to mi się podoba. To jest w sumie fajne. Bardzo przyjemne. Bardzo fajne drzewko. I teraz sprzedajmy to. Mamy 120 i rozbudujemy sobie wyspę w tą stronę teraz. I tam jest statek, pokazuję. To dawajcie teraz stówę zbieramy. I rozbudowujemy tutaj i chyba będziemy mieli lepiej. W tą stronę jest ten, w tą jest statek, okej. Zobaczmy, co jeszcze możemy tak jakby zobaczyć, zdobyć, bo w sumie tutaj są tabliczki, które nam pomagają. I w tą stronę jest stateczek. I stateczki są imo super. Rozwalajmy to. Myk. Ej, zarąbisty ten tryb jest, ale mi się podoba. Takie tryby to ja rozumiem. Dobra, dawaj. A, bo nie sprzedałem, Boże święty. Jestem debilem. Dziękuję za 210 coinów i idziemy tu. Halo! Miał być tutaj statek! Gdzie jest statek? 150 muszę zebrać, no to jest oszustwo już. Kradzież w biały dzień. Poproszę moje 100 tysięcy złotych. Proszę iść na swoje drzewo, panie drwalu. Dziękuję. A może w tą stronę? Nie, w tą stronę się nie opłaca. Dobra, sprzedajmy to, mam już 222, za 150 kupujemy to. Jeżeli tutaj nie będzie statku, to scam. No to jest oszustwo! Miał być statek! Jaki to jest... Jakie złodziejachy! Tak się nie robi. Co to ma znaczyć, że ja nie mogę zdobyć nic? Co to ma znaczyć, cholera jasna? I piesek szczeka. <laughs> Nie może tak być. Ja muszę zrobić najwięcej, bo jestem najlepszy. Proszę mi tu odblokować wszystko, co istnieje na świecie. A, ha, to stówę kosztuje. Okej, ja myślałem, że jest troszeczkę tańsze. No. A! Dobra, a tutaj 50 czy stówę? Stówę też! Wszystko kosztuje stówę tutaj. Przecież to się nie da tak żyć. Zróbmy sobie taki lasek, bo na razie mamy w jedną stronę pociągnięte miliard. Dobra, zróbmy sobie za stówkę tu i za stówkę tu jeszcze. No i w sumie gówno, bo myślałem, a jeszcze tu stówkę. Dobra, i mamy dużo drzew, chociaż tyle. Tylko drzewa mi są potrzebne do szczęścia, resztę walić, reszta się nie liczy. Po co mi więcej rzeczy niż po prostu mieć wyspę z drzewami? <laughs> Dobra, zbieramy drzewo. Tyle możemy robić. Ale nie, w sumie ulepszyłbym sobie damage, żeby one-shotać te drzewa. Bo te drzewa są useless w porównaniu do tych, które będą potem, na pewno. To jest standardowy symulator, czyli nie dajcie się zwieść, na 100% są lepsze niż ten. Są lepsze drzewa niż te startowe. Ja to udowodnię, bo to jest upgrade. Ja zaraz będę upgrade'ował tak, że będę one-shotał drzewa. Raz, dwa, trzy. Okej, czyli chyba... Czekajcie, ile tutaj potrzebuję?
3, 6, nie, 3, 6. Tak, 6, czyli potrzebuję nie tak dużo tej mocy. Wait, 300 kasy mamy. Raz, dwa. Czy to już nie jest przypadkiem one shot? One shot. Nie, nie one shot, co ja gadam? Czemu dwa hity? Czemu dwa nagle te hity trzeba zawalić? Co jest? Halo, proszę nie oszukiwać. Niektóre drzewa schodzą na hita, niektóre nie. Okej. Czyli te duże, te choinki schodzą na hita. Dobra, choinki schodzą na hita. Tyle mi potrzebnego info było. Proszę tutaj rozwalać się szybciej. Choinki na hita, to już wiadomo. I tutaj jeszcze potrzebujemy damage'a. Ale ile? Jeden damage'a nam brakuje. Dobra, to zbierzmy to. Będziemy teraz wszystkie drzewa one-shotować, to będziemy zbierać kasę w sekundę. Dobra, idziemy teraz sellnąć. I kupujemy ostatni upgrade do siły, który nam jest potrzebny, czyli to. I w sumie więcej nam nie jest nic potrzebne. Kupmy to też, żeby te złote drzewa się pojawiały. Raz, dwa, trzy. No co? Jak to nie padło na hita? Jeszcze lepsze drzewa są jakieś, ja pierdzielę. No patrzcie, to nie padło na hita. Ile brakuje? Jeden damage'a? Tak, jeden damage'a, czyli jeszcze jeden damage'a potrzebujemy. Ja pierdykam. A ten chłop zebrał moje złote drzewo. Czy ja ci pozwoliłem, Franku, zbierać moje złote drzewo? O, ja sobie sam ściąłem złote drzewo. Brawo mi. Zarąbisty jest ten tryb, kurna, ale dobry jest. Bycie drwalem jest superanckie. I już mi się spodobało. Hop, siup. No dawaj, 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 dawaj. Mek, mek. I jeszcze jedno drzewko tutaj jest. No i to mi się podoba. To jest za stówę masz rozszerzenie, dobra. Sprzedajemy logi. Ja bym chciał ekspandować tutaj za stówę. I spróbujmy ekspandować tu za 200, czy tutaj będzie stateczek. Jest! Jest! Ja mogę pływać! Ale po co? To nie wiem. Tego już się nie dowiedziałem. Rainbow Trees. What ile to kosztuje? To jest jedno drzewo? A czy po prostu wszystkie masz takie drzewa? Właśnie to mnie zastanawia. Jeżeli to są wszystkie moje drzewa, to kupię. Jeżeli to nie są wszystkie, to walić. Jak mam się dowiedzieć? Autosell, Double Coins, Rainbow Trees. Ale jak to działa? Czy to tylko jedno drzewo mi się tak zamienia, czy wszystkie? Ja pierdzielę, i teraz nie wiem. Bo gdyby wszystkie, to było zbyt OP. Wszystkie, które mam pewnie. Wszystkie, które mam. To nie, to chyba nie kupujemy. Nie kupujemy. To jest scam, ja coś czuję. To jest giga scam. Scamowa tak zwana. Coś czuję, że to jest giga scamowa. Dobra, ale zobaczmy, bo w sumie z każdej strony powinno coś być. Z tej jest statek, z tej nie wiadomo, zaraz się dowiemy, będziemy tam szli. Zbierzmy trochę tej kaski. A to za stówę. Ta za 150, okej. Okej, dobra, czyli sellamy, mamy 261, mamy 590 kasy. Jedno ulepszenie muszę zawalić i teraz przejdźmy jeszcze dalej. No nic tu nie ma!
Ale dobra, teraz już wszystkie drzewka na hita, więc tak zwana chillera już chyba. No, to już jest chillera, to już jest chillera totalna, imo. Imo to jest totalna chillera już teraz. Już teraz farmy to w sekundę. Mówię, siema, dawać drewno. Oni mówią, proszę Mateuszku, przepraszamy, że wzięliśmy twoje drewno. Ja mówię, dobra, wybaczam. Myk, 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 myk. Ale łatwo. Ja pierdzielę, ty. Przecież to jest tak easy, że ja nie wiem. Po prostu nie wiem, co już robić. Tak łatwo jest. I możemy teraz sobie znowu selnąć. Ale nie mamy złote! Siemano, siemano, siemano. Dobijmy 300 i selnijmy. To będzie lepsze. I rozszerzmy tą wyspę, bo tutaj coś powinno być. Tutaj coś powinno być. Wszędzie mi się zdaje, że coś jest, tylko po prostu wciul daleko. I co się stanie, jak ja wbiję tam? Co tam się stanie? Czy to... A nie, to nie jest jakieś... To jest jakieś inne, ja tam mogę popłynąć. Czy czekajcie. Zbierzmy tak, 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 tak i tak. Dobra, mamy wciul kasy teraz. Coś czuję, że jesteśmy miliarderami i będę cały czas rozbudował to, żeby dojść do tamtej wyspy. Selnijmy. Brawo. I teraz idziemy tam po prostu rozwalać po kolei drzewka i odblokować dalej. Patrzcie, to będzie kosztowało ile? 200. To w dupie to mamy. Nas stać na 200, a czy nas stać na 250? Nie, bo nie da się bardziej rozbudować wyspy. What the hell? Czyli nic tu nie było, ja tylko straciłem po prostu pieniądze. Superancko. To tutaj sobie... O! Jest jakiś ten... Co to jest? Ryby! Jest! Mam wędkarza! Wiedziałem, że się opłaca walić mnóstwo pieniędzy. Mówiłem, że się opłaca. I co pan rybak robi? On łowi rybki i co nam dają rybki? Zobaczmy. Zaraz się dowiemy. <laughs> No i co dają te twoje rybki, ziomuś? Chyba nic nie dają. Takie do dupy te rybki trochę. Halo, mordeczko, błagam. Pokaż mi, co dają twoje rybeczki. Rybunie. On niesie je tu. I 30... A, że mocniej bije ja, tak? To mi to dało? Ja pierdzielę, no. To wiecie co? Ja sobie w sumie w dupie to mam. Bo wy mi dajecie gówniane bonusy. Przecież ja mam wszystkie drzewa na hita. Co ty gadasz do mnie, gro? Jesteś jakaś powalona. Najgorsza gra świata. No ja nie mogę. Naprawdę dostałem bonus na szybsze ten, jak już mam wszystko zrobione. Naprawdę. No, <laughs> przykro mi. Bardzo mi przykro. Ale jak odblokuję wszystko, to w sumie gra się skończy. Czy da się odblokować wszystko w jakimś normalnym czasie? Chyba tak. Zdaje mnie się, że tak. Myk, zbierzmy 500. 500, które wydamy na rozbudowę. Albo w sumie wydamy na rośnięcie szybsze drzew, bo to by było przyjemne. No i idzie kolejny raz. Dobra, idzie kolejny raz. Siema rybaku. Buraku, tak zwany. Witam cię serdecznie. I co mi dasz?
A nie, on kasę mi daje po prostu, okej, nie, to w sumie to jesteś do dupy, ale tak mniej do dupy. Czyli taki w sumie spoko jesteś, całkiem fajny jesteś, słuchaj. I złote drzewo dla mnie, dziękuję. <laughs> Co jest na tej wyspie? To mnie ktoś tam bije duże drzewo, jakieś bossa drzewo. Przecież to można tak sfarmić, że to siły po prostu. Tak? Chyba można na tym sfarmić. Wait, wait, wait. Weźmy sobie Trees Grow, zmaksujmy dwa razy, spoko. Weźmy sobie dwóch, trzech, czterech. Weźmy im, zwiększmy tak. I maksymalne logi ich to będą 9. I speed wasz jeszcze zwiększmy. I teraz mi farmcie kasę, póki mnie nie będzie, ok? Dzięki. Bo ja płynę tam zobaczyć, co tam się dzieje. Halo, wsiadamy do łódki, do tratwy. I zasuwamy. Dzień dobry. Ja umiem pływać. Mateunio umie pływać. <laughs> Płyńmy, bo oni nas tu okradają, ja coś czuję. Mi się zdaje... Da się tutaj rebirth walić. Jak się tutaj wali rebirthy? Pewnie trzeba odblokować jakiś potężny level. Robisz rebirtha, tracisz wszystko i tak w kółko. Fajnie. <laughs> Ciekawe, ile to że ma jakby HP, że tak powiem. <gasps> O nie, ten typ to Zostaw to, frajerze walony! Zostaw, ja idę ci pomóc. O, tak, można to sfarmić. I to jest reward za to. I to jest rebirth, to jest wszystko, to jest boss! Wiśnia nagrywa TV, pozdrawiam cię, Wiśnia! Ty jesteś gigakoksem teraz. Teraz jesteś prawdziwym widzem. Pozdrawiam cię, Wiśnia TV. <laughs> Nie, pewnie Wiśnia mnie nie ogląda. Ale pozdrawiam. Dobra, Mega Tree, 260 plus Worker Boost. O, Worker Boost się przyda. Worker Boost jest super. Super jesteś, Worker Boost. Czy można jeszcze jakąś taką... Nie, nie można jeszcze takiej miejscówki znaleźć. A szkoda, a szkoda. Jakby się dało, to by było super. Oni już mają rozbudowane wyspy na maksa? Nie, dobra, po prostu tak mi się zdawało. 5 minut na kolejne. No tu mi się już nie chce kolejne. Tak powiem brzydko. <laughs> Czy mogę tutaj coś odblokować? Od razu, tak po prostu z buta wchodzę i odblokowuję? Mogę, ale wtedy zbuguję tratwę, prawda? Tak, zbugowałem tratwę. To w sumie chciałem zrobić. <laughs> Udało się. Na szczęście wspólnymi siłami udało się coś zepsuć. Brawo my, brawo, brawo my. Czy mogę z tobą pogadać w ogóle? Nie, ty jesteś głupkiem walonym. Głupkiem, tak powiem. O, dobra. Dziękuję za 1200 kaski i teraz tak. Mek, mek i złote drzewko. 200? A ty jeszcze dalej da się iść? What the hell? Co? Jak daleko można tutaj iść? Dobra, ale panie workerze, ja bym prosił, żebyście zbierali drzewka szybciej, lepiej. I w sumie najlepiej, żebyśmy to skończyli tą grę, bo tą grę da się skończyć w 5 minut, ja myślę. A jak źle mówię, to mówię źle. Dobra, ej, dużo złotych drzewek tutaj jest, cholera. Panie workerze, proszę wynocha do roboty. Teraz wywalam ponad tysiaka w was, żebyście byli grzeczni i dużo pieniędzy zarabiali.
I w sumie jeszcze przydałoby się powiększyć wyspę. No kurna, jak tutaj skończyć grę? <laughs> Jak oni cały czas coś nowego wymyślają. No to jest troszkę niepokojące. Proszę skończyć grę, wygraliśmy i koniec, a nie jakieś tutaj pierdzielenie głupot. Proszę tutaj, o, tak. No, proszę nie ścinać mojego drzewa, dziękuję. I dostaliście boosta, więc szybko zapierdzielać, ja przez ten czas sprawdzę, co mi się opłaca u was ulepszyć. Możemy mieć więcej workerów albo więcej waszej siły. Weźmy więcej waszej siły. Weźmy, zróbmy tak. I rozbudujmy troszeczkę wyspę, czyli walnijmy sobie tutaj. Myk. Co? To nie połączyło ich? O nie, jeszcze za 200 trzeba. <laughs> To głupie trochę. Ale dobra. 3% jest szans. Jakby zrobić taką setę, no to byśmy mieli dużo pieniędzy. I w sumie, tak, czekajcie. Dobra, złoto. Zostaw! Dziękuję. <laughs> Zbugowałem im trochę mózg, przepraszam. <laughs> To było niemiłe. Ej, jak to nie one-shotuje? Jednej rzeczy nie one-shotuje, jakiegoś powalonego drzewa, dobra, ale już złote one-shotuje, tak? Tak, złote one-shotuje, ale jakichś powalonych drzew już nie one-shotuje. To w sumie przykre. Okej, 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 okej. I teraz weźmy, selnijmy logi i mamy 1100 i chcemy 1100 wywalić w Worker Strength, czy nie? A możemy zrobić tak i tak! O, ale potęga, ale będą mi teraz kasę farmić. Farmcie mi pieniądze. Bardzo dobrze, że tak robicie. Musicie farmić mi kaskę, bo ja tak powiedziałem. <laughs> To jest najlepsze, co mogłem mi powiedzieć. Zdrówka życzę, miłego dnia. <laughs> Farmcie mi kasiorę, no, no, no. Dobra, ej, ile ich tu biega w ogóle, jakie bydlaki. Dawać naparzać w te drzewa. Siema, siema. Daj im boosta, rybaczku. Robaczku, daj im boosta, proszę. Czy jakbym kupił te drzewa, ten... Nie, w sumie, no te drzewa, kurde. Ja się boję, że one są na chwilę. I jak sobie robiłem, to one mi znikną, bo to jest takie wywalanie kasy. Coś czuję, że to tak wygląda. A ja nie chcę tracić pieniążków. Może nagram drugi odcinek, jak nie skończę tego trybu. Chyba nie skończę. W sumie, jak skończyć tryby w Roblox? Dobra, mamy już w cholerę kasiory. Bo mamy już w tym momencie tysiaka na pewno. 1116. 1160, co ja gadam. I mamy tak, workerów możemy zwiększyć, ale po co? Strength możemy im zwiększyć, ale po co? Tutaj walnijmy. I walnijmy w mojego speeda, bo ja lubię szybko biegać. Dobra. I mój strength się nie opłaca, nie opłaca się w sumie. A, walić mnie. Kupmy sobie wyspy. <laughs> Żeby było więcej miejsca. Dla wszystkich. Dla wszystkich kochanych ludzi i tak dalej. To ja poproszę tu wyspę. I poproszę tu jeszcze. I w sumie jeszcze poproszę jedną wyspę gdzieś tam. Zobaczmy, czy da się dojść do końca gry. W sensie, czy w każdą stronę to jest max, tak? Nie, jest za 300 expand, co?
300 kasy, powaliło kogoś, kto to wymyślił. Po prostu jakiś powalony jest. Na pewno jest głupkiem, kto to wymyślił. Dziękuję bardzo za wszystkie drzewa. Bardzo łatwo się z wami gra. Jesteście nobami, no zostaw te drzewa, które ja akurat ścinam. Dlaczego wybieracie akurat te drzewa? I pewnie do złotego zaraz pójdziesz. To jak pójdziesz do złotego, to dostaniesz wyło, tak ci powiem. No właśnie, złote jest dla mnie. Czy to już się zespiło? Nie zespiło się, nie minęło 5 minut? Co? Myślałem, że dawno minęło 5 minut. Co jest? Hop, hop, hop. Dobra, i mamy kolejnego tysiaczka już. To bardzo łatwo się zarabia pieniądze w tej grze. Czy możesz dać boosta moim workerom? Bardzo bym prosił, rybaku. I nie dałeś boosta, bo jesteś burakiem, nie rybakiem. Tak cię nazywają. Za 300 to jest, mi się zdaje, że to jest ostatni expand. Tutaj jest za 300. No 350! Nie, pogramoliło kogoś, pogramoliło. Nie, naprawdę. On wypił podpiwek Jędrzej. 150, no i to jest dobra cena. 200 to już mi się nie podoba. 200, wszystko jest już za 200, naprawdę? Już nie mogę nic za 150? Mogę, tu. I dziękuję pięknie. A ty za 200, a niechaj będzie. I tutaj niechaj będzie. Już za 150 nic nie mam. Już nic nie mogę zrobić za 150 dolarów, a to tyle kasy było na początku. Jak tak można? <laughs> Dobra, złote drzewko! Siemano, złote drzewo! Myk! Dobra, 500 zbieramy, znowu ulepszamy, znowu rozbudowujemy i będzie super. Żeby jak najwięcej drzew było. O tym marzę. Słuchajcie, tego wszystkim życzę, którzy zagrają w ten tryb, żebyście dużo drzew mieli do ścinania i dużo pracowników, którzy je zetną. Tutaj jest za 200, okej. Myk. No i tyle. <laughs> Dobra, ale rybol, czy ciebie da się ulepszyć? Ty jesteś nobem. Ty po prostu raz na jakiś czas przychodzisz i dajesz rybę i tyle. A ta ryba jest gówno warta. Gówniana jest, <laughs> tak bym powiedział. Dla ciebie, żeby ci nie miło było. O! Jakiś ogródek! Gdzie ten ogródek? Co za scam! Dobra, jest! Jest! Czy on podlewa drzewko i ono się robi złote? Co ty robisz? Tak! Ale ty jesteś koksem! Jesteś koksówą! Pozdrawiam cię. Czyli jakbym gdzieś poszedł na dłużej i zostawił ten tryb włączony, to bym miał wszystkie drzewka złote. Tylko na bardzo długo bym musiał iść. Ojejku. Dobra, czyli tutaj jeszcze coś jest. Czyli tutaj też może coś być w tą stronę. Dobra, ekspandujemy teraz w tą stronę. Może będzie coś jeszcze. Ja o tym marzę. I tego życzę wszystkim. Dużo złotych drzewek i dużo też różnych innych rzeczy. Czy ja mogę po prostu... Okej, on zmienia te drzewka w złote, ale my sprzedajemy teraz to. Idziemy w tą stronę, bo tutaj na pewno też coś będzie. Uwaga! No i gówno.
Dobra? No, nie żartujcie sobie ze mnie. O, jest! Jest coś! Mam wieżę widokową. I co? Chcieliście powiedzieć, że nic nie będzie, a jednak jest wieża widokowa. I wam głupio teraz jest. Buraki, co się śmiały, że tam nic nie będzie. A jednak było, widzicie. Jednak się opłaca zapierdzielać w lesie, bo wtedy dużo zarabiacie. Ale to znaczy, że w każdym rogu może coś być. Łej, to trzeba teraz szybko iść farmić. No patrzcie, ile tam jest złotych drzew. No po prostu ten pan jest najlepszym panem. Pozdrawiamy tego pana, jest gigakoksem. Drzewo odrosło! Drzewo odrosło, szybko! Szybko na tratwę, lecimy to ścinać. Zobaczymy, jaką nagrodę dostajemy, jak dużo zetniemy. No respawn, tratwy, no szybko, gościu! No i oni już pewnie ścinają, zaraz rozwalone będzie. Jak się wkurzę, to nie będę z nimi rozwalał. Halo, proszę nie dotykać dużego drzewa, bo ja youtuber. Wiśnia, zostaw drzewo, pamiętaj. <laughs> Ciekawe, ile będę je rozwalał, pewnie z miesiąc. I wy będziecie na to patrzeć. <laughs> No ale tutaj jest rozbudowane, to tam też powinno być. A one, dobra, oni w tym czasie... No nie! Ty chamie, ty! Który to cham zrobił? No nie, zostaw! Zostaw, tyle jechałem! Wiśnia nagrywa TV! Wiedziałem, że to ty! Ty chamie! No i dobra, nie pozdrawiam ci, Wiśnia, naprawdę nic nie Ja pierdzielę! Dobra, Wiśnia, powiem ci tyle. Burakiem jesteś walonym. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Już się wkurzyłem, już idę sobie, bo Wiśnia mi zepsuł zabawę. Powiedziałbym papa, a tak to powiem siema. To siema, zostawcie suba, komentarz, łapkę, wszystko. A nie wiem, czy w górę, czy w dół. Wybierzcie sobie, papa.